Dzień dobry. Pretekstem do naszego dzisiejszego spotkania jest Dzień Dziecka, ale nie będziemy rozmawiać o blaskach dzieciństwa, o radości, o bezpieczeństwie, wręcz przeciwnie. Porozmawiamy o dzieciach, które są w wyjątkowo trudnej sytuacji. Szacuje się, że co szóste dziecko na świecie żyje w strefie konfliktu zbrojnego lub w strefie wojny. I o tych dzieciach, o sytuacji tych dzieci oraz o tym, jak pracować z nimi terapeutycznie, porozmawiam dzisiaj z Oleną. Witaj, Oleno.
Witaję, witam. Dzień dobry, nazywam się Olena Sakaliuk, jestem obywatelką Ukrainy, jestem nauczycielką, doktorem pedagogiki. Pracowałam jako wykładowca na uniwersytetach w Kijowie. Przyjechałam do Polski we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, dlatego że jestem stypendiantką programu, stypendia, programu stypendialnego Lane Kirklanda. Teraz odbywam staż na Uniwersytecie Warszawskim i piszę projekt pod kierunkiem Ursuli Markowskiej-Maniste na temat wsparcie społeczne i edukacyjne dzieci dotkniętych agresją wojskową w Ukrainie.
No właśnie, dokładnie. Chciałyśmy, chciałam porozmawiać z Tobą o właśnie tych dzieciakach, o tym regionie. Powiedz mi, jak wygląda sytuacja tych dzieci, czego one doświadczają, z czym się mierzą na co dzień, jak, jak wygląda ich sytuacja?
Należy zaznaczyć, że zbrojny konflikt na wschodzie Ukrainy zaostrzył wiele problemów nie tylko gospodarczych, ale także społecznych. Znacznie powiększyła się ilość dzieci niepełnosprawnych, sierot, napółsierot. Wiele dzieci na własne oczy widzieli śmierć i morderstwo. Wiele takich dzieci otrzymało zranienie, kalectwo, kontuzję, także doznały przemocy psychicznej, fizycznej lub seksualnej, także przetrzymywane w niewoli i wywiezione z Ukrainy nielegalnie. I taka sytuacja powoduje, że dzieci mają traumy psychologicznego charakteru. Jest dużo dzieci, które są włączone w działania wojenne. Niestety.
A powiedz mi, czy Ukraina w jakiś sposób, tak jako kraj, tak, czy w prawodawstwie ukraińskim e, jakoś są zauważone te dzieci w ogóle, czy jest jakieś wsparcie dla nich, jak, jak to wygląda?
Tak wygląda, że w ustawie Ukrainy w artykule jeden o ochronie dzieci Dzieci dotknięte agresją wojskową i ten status dziecka, on obejmuje kategorie, pewne kategorie dzieci. To takie kategorie jak dzieci, które jest wysiedlone, dzieci, które zaznały przemocy fizycznej, psychicznej lub seksualnej, dzieci, które doznały urazów fizycznych lub seksualnych i fizycznych, dzieci, które byli, które rodzice walczą, dzieci, które rodzice zginęli lub zostali ranni podczas operacji antyterrorystycznych na terytorium, i także dzieci walczące, biorące udział właśnie w działaniach, w działaniach wojennych. I według polityk, Ministerstwa Polityki Socjalnej w Ukrainie na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku trzydzieści dziewięć tysięcy dzieci otrzymały status dziecka dotkniętego agresją wojskową w Ukrainie. I dużym problemem jest to, że ta ilość rośnie, bo wojna trwa, trwa. Bo wojna trwa.
Mhm. I to jest, to jest taka ilość doszacowana, czy tam też, bo rozumiem, że to są dzieci, które też otrzymują wsparcie, tak? Otrzymują wsparcie.
Tak, to, to dziecko, takie dzieci.
Natomiast jest, no bo wreszcie jakby w pozostałej części Ukrainy właściwie no, panuje pokój, tak? Jest normalne życie. A czy te dzieciaki, które powiedzmy są tymi takimi uchodźcami wewnętrznymi, czy one, jeżeli nie należą do którejś z tych kategorii, to mają jakieś wsparcie, czy, czy trochę one są pozostawione same sobie?
Niestety oni nie mają takiego dużego wsparcia, bo wsparcie należy tylko tym dzieciom, które mają ten status, obejmują ten status dziecka dotkniętego agresją wojskową, ale mają dużo wsparcia wolontariusz i takich pozarząd- i organizacji, od organizacji pozarządowych w Ukrainie.
Mhm. Organizacja. Mhm.
No i medyczne, medyczną pomoc.
To przejdźmy teraz do y, sposobów wsparcia, jakie mogą dziecku y, zaproponować pedagodzy, psycholodzy, terapeuci. Jedną z takich metod jest arteterapia. Czy możesz przybliżyć nam ogólnie tę metodę, na czym ona polega?
Arteterapia to etymologicznie oznacza terapia przez sztukę. Pierwszym, kto, pierwszym, kto te, te pojęcia arteterapii tak nazwał, był Adrian Hill, brytyjski art, artysta i także nauczyciel sztuki. I arteterapia to bezpośrednia korekta funkcjonowania i życia emocjonalnego dzieci dotkniętych agresją wojskową w Ukrainie.
Wezwana do otwartości, wyrażenia emocji, doświadczenia i przeżycia. Jest, są dużo różnych technik arteterapeutycznych, które my możemy, możemy zastosować do różnych urazów dzieci dotkniętych agresją wojskową. Są, jest taki rodzaj technik arteterapeutycznych jak muzykoterapia, choreoterapia, dogoterapia, terapia rysowania na wodzie Ebru, także lalkoterapia, koloroterapia, terapia piaskiem i jest dużo, dużo różnych jeszcze rodzajów, którzy nadają, i myślę, że dużą pomoc dla dzieci.
Z wielu narzędzi, które tak naprawdę ma do dyspozycji czy pedagog, czy terapeuta, dlaczego właśnie arteterapia jest jakoś wyjątkowa?
Dlatego, że korzyść, która wychodzi z pracy z dziećmi w, tej techni- w tych technikach, ona powoduje, że zostaje uwolnione nagromadzenie emocji dzieci, spada poziom stresu emocjonalnego, sfera komunikacji niewerbalnej z dorosłymi i światem otaczającym, tak, ulega zintensyfikowana.
Otaczającym.
Także poczucia samos, samostanowienia i bezpieczeństwa wzrasta. Wzrasta motywacja do życia, motywacja do, do działania, także kreatywność, twórczość wzrasta. Arteterapia to jedna z technik, która nie narusza prawa dziecka i ona bazuje się na takim jak partycypacja. Partycypacja to podejścia, które naprawdę nie polega na tym, żeby dziecko miało prawo na wyrażenie swojej własnej opinii, swoich emocji i model partycypacji na Lorilandzie, ona polega na takich czterech elementach. To przestrzeń, dlatego żeby dziecko miało swobodną przestrzeń dla swojego jakiegoś kreatywności, wyrazu swojej twórczej, twórczej działalności. Potem drugie to jest głos, że dziecko ma prawo na wyrażenie, na wyrażenie tego, co ono chce robić, a, a, a czego nie chce. To jest bardzo ważne. Dalej to jest publiczność, to jest otoczenie i to jest ostatni, ele-, ostatni element czwarty te, tego modelu, że przestrzeń, że dziecko ma przestrzeń dla wyrażenia swoich emocji i dlatego, żeby po prostu głos, dlatego, żeby mm, powiedzieć Swój emocjonalny stan i wyrazić u jakiejś arty, artystycznej technice, tam narysować rysunek tak jak chce, albo zatańczyć i ciałem swoim też wyrazić, na, nawet wyrazić jakieś negatywne emocje.
W Ukrainie napisałaś i wydałaś książkę na temat arteterapii i opracowałaś swoją autorską metodę. Możesz nam trochę ją przybliżyć?
Tak. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w Ukrainie wydałam książkę na temat oświatowo-zdrowotna praca z rehabilitacji społecznej dzieci w wieku starszym przedszkolnym i młodszym szkolnym w zastosowaniu technik arteterapeutycznych. Ten podręcznik oparty jest na praktycznych doświadczeniach w pracy z dziećmi i obejmuje opracowanie programu modelowego oraz jedenaście zajęć praktycznych z wykorzystaniem, wykorzystaniem róż, różnych technik arteterapeutycznych, a mianowicie z technika rysowania na wodzie Ebru, jaką się zajmuję. I także w, ten, w tej książce są, są takie odcinki autorskiej bajkoterapii, bajka o Żybce, która pod, podróżuje i spotyka różnych bohaterów.
Mhm.
Obecnie pracuję nad wyda- wydaniem książki w języku polskim dla polskiej publiczności i potrzebuję pomocy w technicznej redakcji tekstu w języku polskim, dlatego że tak proszę o pomoc <laughs> chętnym.
Co, ale wydawcy już masz? Czy jak nas ogląda jakiś wydawca, to też...
Też nie mam niestety.
<laughs> Tak, to więc jeżeli nas oglądają wydawcy, korektorzy, redaktorzy i chcielibyście w takim projekcie wziąć udział, to odezwijcie się do nas, skontaktujemy Was z Oleną. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. To było interesujące. Mam nadzieję, że te techniki będziesz rozwijała i pomagała wielu dzieciakom.
Ja też, ja też chciałabym serdecznie podziękować Centrum Wielokulturowe za, za zaproszenie mnie na dzisiejsze spotkanie, na dyskusję na taki aktualny temat, nie tylko dla mnie osobiście, a uważam i dla każdego Ukraińca. A także chciałabym podziękować programowi Lane Kirklanda za możliwość odbycia stażu, za możliwość prowadzenia badań w Polsce i za możliwość pomocy swojemu krajowi. I serdecznie dziękuję za uwagę.